Witajcie, z tej strony Baron Ski, kanał OnlyGamesPL. Tym razem mam dla Was mały konkurs. Cieszę się, że kanał się rozrasta, że przybywa filmów, przybywa subskrypcji. Oczywiście rozwój kanału zawdzięczam Wam, zatem to Wam należą się wielkie podziękowania za to, że oglądacie kolejne filmy i uczestniczycie w komentowaniu. Dzięki wielkie jeszcze raz. Natomiast w ramach podziękowania chciałbym zorganizować mały konkurs, w którym do wygrania będą trzy gry na konsolę PlayStation. Mam tutaj dwie gry na PlayStation dwa i jedną na PlayStation trzy. Jak sami widzicie, same hity: Gran Turismo pięć, Primal oraz Metal Gear Solid dwa. Co zrobić, żeby je wygrać? Jedyne, co od Was oczekuję, to to, żebyście napisali mi pod tym filmem, czego Wam jeszcze brakuje na moim kanale, co chcielibyście zobaczyć. Pewnie doskonale zdajecie sobie sprawę, jeśli oglądacie mój kanał, że publikuję na nim sporo autorskich serii. Mamy tutaj między innymi strefę retro, mamy też kącik kolekcjonera, w którym pokazujemy Wam najciekawsze edycje kolekcjonerskie dostępne na rynku. Mamy też odłam tej serii pod tytułem Graj Tanio, w którym staram się udowadniać, że można być kolekcjonerem i nie wydawać na nowe gry fury pieniędzy, a mimo to i tak rozbudować swoją biblioteczkę o naprawdę dziesiątki, jeśli nie setki tytułów. Mamy też różnego rodzaju unboxingi czy testy sprzętu, natomiast chciałbym, żebyście napisali mi, czego Wam jeszcze brakuje na moim kanale. Nie wiem, być może napiszecie mi, że brakuje Wam vlogów, być może chcielibyście na przykład, żebym zrobił coś takiego jak historia konsol, gdzie szczegółowo bym się odnosił do danych platform, jak one zaczynały, żeby Wam je zaprezentować. Może na przykład chcielibyście zobaczyć jakieś materiały typu top dziesięć najlepszych gier z danego gatunku, powiedzmy na daną platformę. To są oczywiście tylko luźne pomysły, ja liczę na Waszą kreatywność. Dajcie mi znać, co Wy chcielibyście zobaczyć, bo tak naprawdę, tak jak mówię, kanał tworzę dla Was, nie tworzę tych materiałów do szuflady. Zatem chciałbym wiedzieć, czego Wy oczekujecie. Zatem dajcie mi znać w komentarzach pod tym filmem. No i co, jakie są warunki konkursu? Po pierwsze, trzeba być subskrybentem mojego kanału OnlyGamesPL, a po drugie napisać komentarz, gdzie wyjaśnicie, czego Wam brakuje i dlaczego Wam tego brakuje. No i na koniec jeszcze napiszcie mi pod komentarzem, na koniec komentarza w nawiasie platformę, którą posiadacie, żeby się nie okazało, że jak będę rozdawał te gry, to wyślę komuś grę na P S dwa, jak on nawet tej konsoli nie będzie posiadał. Zatem napiszcie mi w komentarzu na koniec w nawiasie, jakiej platformy, na jaką platformę grę byście chcieli otrzymać w razie, gdybyście wygrali. Konkurs potrwa przez dwa tygodnie. Mamy teraz piątek, konkurs potrwa przez dwa tygodnie do piątku za dwa tygodnie, a ogłoszenie będzie w niedzielę po tym piątku. Zatem czekam na Wasze komentarze. A, jeszcze jedna uwaga na koniec. Prośba, żebyście nie pisali, że brakuje Wam na przykład let's playów. Ja tego typu materiałów nie zamierzam nagrywać, ponieważ osobiście po prostu, no sam osobiście za nimi nie przepadam. Tutaj w ogóle nie preferuję tego typu materiałów, ja ich w ogóle nie szukam na YouTubie. Uważam te materiały za po prostu materiały niskiej jakości. Oczywiście nie chcę tu umniejszać różnego rodzaju let's playerom, którzy sobie dobrze radzą na YouTubie, natomiast według mnie po prostu materiały tego typu nie wymagają zbyt dużej ilości pracy. Nic ciekawego z nich się nie da dowiedzieć, oprócz tego, że autor sobie przechodzi grę i komentuje to, co widzi na ekranie. Ja raczej hołduję zasadzie, że wolę, prze-, wolę oglądać czy czytać różnego rodzaju analizy, w których autor poświęci trochę czasu na zbadanie tematu i podzielenie się swoją wiedzą z widzami. Zatem tego typu materiały chciałbym tworzyć i rozwijać kanał w, te, w tym kierunku. Zatem koncentrujcie się właśnie na tego typu aspekcie. No i co? Myślę, że to wszystko, co chciałem Wam przekazać. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się.